Siemaneczko, z tej strony Xertis znowu JP wszystkim. Dzisiaj kolejny odcinek SimCity. Już pewnie zapomnieliście, jak nasze miasteczko w ogóle wygląda. W dzisiejszym nagraniu chciałem wam poopowiadać trochę o moich seriach. Co mam zamiar z nimi zrobić, co się działo przez ten czas. Fajnie jest, zbieram pieniądze na większy dom, super, też się cieszę. Przychody na razie nam rosną, więc mogę trochę poopowiadać. Więc może tak, mamy 4 serie, doszła teraz nowa seria z Orawi, poprzednie to, co tam było, Ion Online, mamy Diablo 3 i SimCity. Więc teraz z Rawią 4 serie są. Widzieliście, że nie dodawałem już dawno dosyć żadnego odcinka z tych serii. Dodawałem jakieś różne inne gry, niezwiązane w ogóle z seriami i trochę o nich zapomniałem, zagalopowałem się trochę. I te serie po prostu przestały funkcjonować przez pewien czas. Ale dzisiaj trochę o tym pomyślałem i postanowiłem do tego wrócić. Postanowiłem teraz trochę przystopować z tymi odcinkami z innych gier, a wzbogacić nowe odcinki z serii, które prowadzę. Więc nie martwcie się, teraz powinno to wrócić do normy i coraz częściej pojawiać się odcinki z tych serii, co teraz prowadzę. Więc to tak krótki wstęp był. Po prostu szkoda, że tak dawno, już chyba z Diablo nie wiem ile, 2 tygodnie nie wrzucałem żadnego odcinka. W ogóle tak nie wiem. Wyszło mi to z głowy tę serię i wrzucałem jakieś gry ciul ciul inne i no nieładnie, nieładnie, no ale dzisiaj to już przemyślałem wszystko, więc będziecie mieli oglądać swoje serie dalej. Mogli? To tak, takie krótkie informacje wam chciałem przekazać na temat tych serii. Bo pewnie zastanawialiście się, co się z nimi dzieje, czy to będę kontynuował, czy to mam w dupie. No ale tak jak wam mówię, co jeden dzień powinna się każdy odcinek z innej serii teraz pojawiać, więc w ciągu tygodnia po 2 odcinki będzie z każdej serii, więc nie będzie problemów z tym żadnego, więc będziecie mieli co oglądać. No nic, to by było na tyle z tych krótkich informacji, teraz może wróćmy do gry. Co my tu mamy w ogóle, bo już zapomniałem, co w tym miasteczku nam powstało. Ostatnio chyba zajmowaliśmy się kopalnią węgla, która jak widać funkcjonuje chyba bardzo dobrze. Może dobudujemy sobie tu coś. Przyspieszymy może miasto, żeby szybciej chodziło nam. O, oj, przyrost nam kasiurki też leci, 500 już dostaliśmy więcej. Więc może dobudujmy garaż tu trochę, żeby nam trochę transportował to szybciej ten węgiel.
A tu co nam ziomuś mówi? Gęstość. Gęstość by się przydało zwiększyć, chociaż tu mają boisko, więc powinno to iść lepiej. A gdzie mamy strefy komercyjne? Popatrzmy. Mało mamy tych stref komercyjnych w sumie. Mało jak mało, tak porówno prawie, no. Nie jest źle z nimi. Widać, że rozwijają się w trybie szybkim. Więc to jest git na razie. Popatrzmy może z prądem jak jest. Mamy nadwyżkę dużą. 50. Tu też mamy nadwyżki prawie z 80. Ze ściekami widzę, że jest problem, już pompy nie nadążają. Uch, to może zainwestujmy w tą dużą pompę. O, 64 tysiące simoleonów. No nic, trzeba będzie w to zainwestować, bo te małe pompy już nam nie nadążają tego zbierać gówna z miasta. Bywa i tak. Wykasujemy po prostu te dwie pompy i chyba wstawimy tu jedną dużą. Ale wątpię, że się zmieści. Chociaż... Co my tu mamy w ogóle? Obok tego. Wysypisko śmieci. Trochę to źle przemyślałem. Za blisko postawiłem to wysypisko śmieci, a tu już mamy skład handlowy. Ani wyburzyć tego, ani tego. Nie przemyślałem tego trochę. No ale nic, za błędy się płaci. Pam, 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 pam. Tu się w ogóle miasto nie rozwija. Może postawimy im tu coś więcej. Bo trochę taka lipa idzie. Szkoda, że właśnie tej drogi nie mogę przyłączyć. O, mogę! A myślałem, że nie mogę. Może postawimy im tu jeszcze jedną drogę. O kurwa, za mało simoleonów. Ale dotąd powinno być git. Zasłania nam te boisko. Dokładnie skatepark. Skatepark. Trzeba to jakoś obejść. Zaraz pomyślimy jak. Tu dokończmy tak. A tu co zrobimy? Nie da się tego jakoś fajnie obejść. Może tu? O, właśnie o to mi chodziło. Jakoś nam to wyszło, nie było najgorzej. Postawmy trochę komerchy, żeby miasto nam się lepiej rozwijało. Czemu nie?
Tu chyba nie możemy postawić tego, chociaż trochę to będą te domy za blisko siebie, ale może się połączą i wybudują coś, no, dużego, jednego. A nie takie małe pizdryki. Dobra, co my tu mamy? Coś nam... O właśnie, o tych ściekach zapomniałem. Sorry ludziska, już wam pomagam. Jak tam z poparciem? 77% nie jest najgorzej. To wyburzmy to i jakoś postawmy tą oczyszczalnię. Chociaż nie wiem, czy to będzie dobre rozwiązanie postawić ją tutaj. Trochę będzie lipnie. Chyba postawię ją w tym miejscu. Bo tu się nie rozwijemy. Potem jak trzeba będzie trochę dobudować do oczyszczalni, to się nie zmieścimy z tym terenem tutaj. Więc zróbmy to tak, że tu wyburzymy fabryki, a tu postawimy dużą oczyszczalnię. I mi chodzi o... Jeszcze te wyburzymy. Czekajcie, czekajcie, tu. Tak jest. I tutaj. O to mi chodziło właśnie. Puste budynki, o. 3900, wchodzimy do gry, już nam o 1500 prawie poleciało w górę kasa. Nie jest źle. O, tu już nam powstają pierwsze jakieś większe takie budowle. Co jest dobrym, dobrym, dobrym rozwiązaniem. Jeżeli można to tak nazwać. Ulepszmy sobie może ratusz. Gdzie jest nasz ratusz? Ulepsz. Uhu, fajerwerki, ja. Zajebiście, fuj. Jest pompa, tak jest. Umieść KG metali, to mnie nie interesuje na razie. Umieść zajezdnię autobusów wahadłowych, kurwa. Chcą tych autobusów, więc może im damy. O, tu już się też jakieś blokowce budują. Tu pewnie mieszkają murzyny. To właśnie takie podobne do Ameryki. Te ich bloki. Co to? Murzyny na oddali, a białe są w małych domkach. Przeważnie tak to wygląda. Co my tu możemy wybudować? Edytuj. Co by nam się tu przydało? Nie wiem właśnie, czy zainwestować w tym mieście w hazard, czy nie. Bo, o kurwa, nam przybyło teraz kasy 5300 już zarabiamy. Fajnie, podoba mi się to bardzo, że zyski idą w górę. Ale właśnie o tym hazardzie nie wiem, co by tu zrobić z nim.
Czy iść w miasto hazardowe, czy nie? Z jednej strony to dobre rozwiązanie, ale z jednej strony na jeden dzień możemy zarabiać po 10 tysięcy, a na drugi dzień już minus 10 tysięcy. Więc to jest takie, powiedzmy, ryzyk fizyk. Ale chyba skuszę się na ten ryzyk fizyk. Może być dobra zabawa. Czemu nie? Co jeszcze bym chciał postawić teraz? Już wam mówię. Czekajcie, bo jeszcze nam tu coś mryga. Szkoły są zapełnione. Gdzie jest nasza szkoła? Edytuj. Dobudujmy im tu klasę, bo nam kwiczą, że mają za mało. No dobra, dobudujmy wszystkie klasy. I dwa autobusy. Okej, tu im postawimy te znaczki. Niech mają. Jasne, cieszy mnie to bardzo. Biblioteka publiczna nas nie interesuje. Szkoła średnia. Wydział Oświaty w regionie. O, już wiem, co zbudujemy. Żeby nam się simowie bardziej wykształcali i budowali lepsze fabryki. Więc zainwestujemy właśnie w ten wydział. Gdzie on jest? Wydział Bezpieczeństwa, Wydział Transportu. O, tu, o właśnie, o to mi chodziło. Wydział Oświaty. Postawimy go tutaj. Okej, teraz możemy zainwestować 500 uczniów, studentów dziennie w mieście, w regionie. Ile mamy tu uczniów? 350. Może trochę nam się to powiększy. Oby, miejmy taką nadzieję. Bo nie za wesoło to wygląda. O, tu im postawimy. Trochę dojdzie nam na pewno uczniów. To za chwilę, moi drodzy, zaraz wam to zbuduję. Ale najpierw kult. Kościół. Mamy kościół w naszym mieście? Nie mamy. Ja to jestem takim nie bardzo katolikiem, jakby to można nazwać, więc zainwestujemy w może nowoczesną świątynię, która nikogo nie będzie urażać. A macie, kurwa. Idźcie do świątyni, pomódlcie się, będzie fajnie. O, to też chciałem zbudować, ale to 150. Na razie zbudujmy... Co mi trzeba? Wydział Turystyki w regionie. Oh my god, a to chciałem zbudować, bo idzie na tym kasy niezłą trzepać. Codziennie imprezy dają niezłe zyski. No nic, no, poczekamy. Dojdziemy i do Wydziału Turystyki. Za 10 tysięcy mieszkańców. Okej. To zbudujmy im może te autobusy, tak jak chcieli. Co oni chcieli?
Zjezdnia autobusów wahadłowych. Dokładnie. O to mi chodziło. Postawmy te przystanki, żeby nam już nie marudzili. Ruch nam może się trochę zmniejszy. Nie wiem, czy to działa, bo słyszałem właśnie, że dopiero w tym dodatku jakimś tam te nowoczesne budowle, że dopiero w tym dodatku działają autobusy, że zmniejszają ruch, napięcie ruchu. Nie wiem, czy w tym to działa, czy nie. Więc wam tego nie powiem. Jeżeli wiecie, to piszcie w komentarzach oczywiście. Dobra, chyba wszędzie rozstawiliśmy te przystanki autobusowe, nawet nie umiem się już wysłowić. Tu jeszcze zapomnieliśmy, okej. Chyba mamy to wszędzie. Może dobudujmy im trochę tych autobusów. Bo będą narzekać, że nie mają autobusów. O kurwa, 7000 za jeden. No dobra. Niech mają. Jak i tak mamy 5600 na godzinę. Kasa jest niezła, trzeba przyznać. W sumie obczajmy, za co nam tak ta kasa idzie. Za mieszkania najwięcej. Przemysł jest na drugim miejscu. I komercja dopiero na trzecim, okej. A co ja chciałem? O właśnie, dodatek chyba to jest z tymi mega wieżami. No nie wiem, jak się to tam dokładnie nazywa, nie powiem, teraz wyszło mi to z głowy. No i tu coś się nam buduje. Mamy coś do wyburzenia. O, mamy jeden budynek. Znajdźmy go. No, tu jest jakiś. Co się stało? Pożar budynku. Trzeba zainwestować potem w lepszą straż pożarną. No kurwa, postawisz im autobusy, to już będą truć ci o tramwaju. No. Po prostu skandal jakiś wielki jeden. I nic więcej. O, już medycyna nam pika. Problemy ze zdrowiem. Okej. O kurwa, trochę tych problemów jest. A mamy tylko jedną klinikę. Trzeba będzie się postarać na więcej, bo widzę, masakra z tym też jest. Dobra, to by było, kochani, na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku, mam nadzieję, widzimy się już <laughs> nie za długo. Więc serdeczna kobra dla was. Hej.